O, hej, dobrze, że jesteście. Dzisiaj kolejny odcinek Student's Choice i dzisiaj zdecydowanie coś dla fanów historii kryminalnych i prawdziwych zbrodni, bo porozmawiamy sobie o filmie Jestem mordercą Macieja Pieprzycy. Także herbatka w dłoń i rozpoczynamy śledztwo, czy warto obejrzeć film Jestem mordercą. Dowody i przesłuchania. Dowód numer jeden. Wciągająca historia. Jestem mordercą to film inspirowany prawdziwymi wydarzeniami z przełomu lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych, które miały miejsce na terenie Śląska i Zagłębia. No i powiem wam tak, o samej sprawie porozmawiamy sobie troszkę później, bo to nie ona jest najważniejsza w tym filmie, o czym zresztą mówi sam reżyser i pozwolę sobie teraz przesłuchać Macieja Pieprzycy.
Kilkanaście lat temu zrealizował Pan film dokumentalny o tytule Jestem mordercą. Dlaczego zdecydował się Pan wrócić do tego tematu, do tej postaci?
Znaczy, wracając do tej historii, nie wracałem w taki sposób, żeby się rozliczać czy z P R L-em, czy nawet z tą znaną sprawą wampira z Zagłębia. Dlatego, że jakby no, rozliczać, to ja się z tym rozliczałem w dokumencie, kiedy to było w dziewięćdziesiątych latach. W dwa tysiące szesnastym roku to nie miało sensu. E, dlatego ta sprawa była od początku dla mnie tylko pretekstem do tego, żeby móc jakby no, zrobić historię inspirowaną tamtą sprawą, a żeby się skupić na czymś innym i jakby znaleźć nowy pomysł na ten film. I tym pomysłem było to, że jakby pewien, y, zawsze mnie to fascynowało, prawda? Więc już kiedy robiłem dokument, jakie były koszty ludzkie tego wszystkiego, jaki był aspekt ludzki tego, tego jakby jak, jak ludzie funkcjonują w takiej specyficznej sytuacji, jaka się wtedy wytworzyła, tej presji znalezienia wampira i co się działo wtedy z ludźmi. No i to jest właściwie tematem tego filmu.
Film opowiada historię młodego porucznika milicji Janusza Jasińskiego. No i co ja mogę powiedzieć? Jest to naprawdę zdolny policjant. Widzimy go jako kochającego ojca i męża i w pracy no cieszy się raczej szacunkiem i sympatią. No i pewnego dnia dowiaduje się, że to on przejmuje sprawę wampira z Zagłębia.
Bohater widzi w tym szansę awansu, szansę na polepszenie warunków życia swojej rodziny. No i generalnie nie ma pojęcia, jak bardzo ta sytuacja wpłynie na jego życie. Od momentu, kiedy Janusz Jasiński przejmuje sprawę wampira z Zagłębia, ulega coraz większej presji. Presji nie tylko ze strony pracowników, szefa, nie tylko ze strony rodziny, bo stawką w tej walce jest coś więcej. Nie tylko życie bohatera, nie tylko życie jego rodziny, ale też życie okolicznych kobiet, które są takim celem ataków i przede wszystkim życie podejrzanego.
Czy już na, na poziomie jakby czytania scenariusza spotkałem się z takim potężnym materiałem i z takim mięsem aktorskim, o którym każdy aktor marzy. I to, to jest, to jest coś, co od razu, co od razu wyzwala w aktorze duże emocje i, i, i chęć zmierzenia się z takim materiałem. To, to jest taki materiał, który jest ma- marzeniem po prostu każdego aktora.
Gratuluję. Gratuluję. Przecież podrzucili mi kukułcze jajo, nie widzisz tego? Jaśka!
dwanaście martwych kobiet. Takiego mordercy nie było jeszcze ani u nas, ani w Europie.
Weźcie stąd dzieciaka!
Historia jakby nieoczywista, czyli taki film, który wpisuje się w jakieś opowiadanie o takiej winie niezawinionej, karze, grzechach, kłamstwach systemu, ludzi, którzy w tych systemach funkcjonują. I to, to, to było bardzo pociągające w tym. Sama postać i, i, i to, że opowiadamy z perspektywy milicjanta, czyli trochę odwracamy rolę i opowiadamy od, z tej perspektywy milicjanta, który prowadzi śledztwo, a który też, powiedziałbym, konstytuuje się jakby przez zderzenie ze swoją ofiarą, czyli z podejrzanym, którego świetnie tutaj gra Arek Jakubik.
Historia przedstawiona w filmie jest naprawdę bardzo ciekawa i interesująca, a co najważniejsze, wciąga. I to myślę, że jest bardzo dobry dowód na to, że dla samej historii przedstawionej w filmie warto ten film obejrzeć.
Jest tam pod spodem jakiś rodzaj e, gry, świadomości, e, dwuznaczności sytuacji, że ty możesz mi coś dać, ja mogę dać ci coś, e, coś w zamian.
Wiesław, nie jestem twoim wrogiem.
I powstaje pewien bardzo chory, dziwny rodzaj przyjacielskiej więzi pomiędzy katem i ofiarą.
Świadkowie.
Na tropie śledztwa, czy warto obejrzeć ten film? Mogę powiedzieć tylko tyle. Jestem Emilia i jestem winna. Obejrzałam film Jestem mordercą. Co w filmie trochę drażni, to chyba to, że Polska jest zbyt polska. Jak wiemy, w P R L u nie było problemu z paleniem papierosów w powierzchniach wspólnych i w miejscach publicznych, ale do pewnego stopnia było tego za dużo w tym filmie. Co nie spodobało mi się w filmie? Nie spodobało mi się na pewno to, że wiemy, że akcja, jakby historia i w zasadzie no wspomniane jest to w filmie kilka razy, toczy się na Śląsku i na Zagłębiu. I trochę według mnie za mało było w filmie tych pejzaży. Widzieliśmy ym, familoki, widzieliśmy czerwoną cegłę, no i to by było na tyle. Czego mi brakowało, to na pewno hotelu Katowice, który stoi i można było go umieścić. I jest to bardzo charakterystyczny element Katowic. W filmie podobała mi się przede wszystkim kreacja postaci. Każda postać jest bardzo charakterystyczna, wnosi coś do tego filmu, ma inne zdanie i inną funkcję. No bo na przykład ten młody milicjant, czy on nie miał kilku ciekawych pomysłów, które można było wykorzystać? Lub ta młoda dziewczyna, młoda fryzjerka, czy ona na pewno była tylko kochanką, czy nie była też katalizatorem tego przewrotnego momentu w życiu głównego bohatera? Historia miłosna to nie byle jaka historia miłosna, bo, bo to nie jest historia miłosna, która by miała przykuć naszą uwagę, tylko bardziej historia miłosna, która miałaby pokazać, co dzieje się w głowie tego głównego bohatera. Bo to nie jest tak, że aktorzy po prostu weszli na plan, mieli kilka linijek w scenariuszu i byli gdzieś tam jako postać drugoplanowa. I zauważcie to, oglądając ten film. Film Jestem mordercą ukazuje nie tylko ułomność systemu, ale też ułomność człowieka. Każdy człowiek w pewnym momencie może się poddać. W filmie podobała mi się też muzyka i na pewno zwróciła ona moją uwagę. Bardzo podobała mi się też gra aktorska. Mirosław Haniszewski odegrał tą rolę świetnie. Nie wiem, kto lepiej nadawałby się do tej roli i nie wiem, czy to tylko ja, ale czy główna postać wam kogoś nie przypomina? Yy, ale, ale może to tylko ja jednak. Podsumowując, Jestem mordercą to film z dobrą obsadą, z dobrą grą aktorską, z ciekawą muzyką, ciekawą historią i ciekawą kreacją postaci. Ale myślę, że to śledztwo nadal będzie trwało. Moja wstawka w nim to tylko moment e, odwrócenia uwagi.
No i o czym dla mnie jest ten film? Hm. Ja bym mogła w tym miejscu znowu bardzo dużo rzeczy powiedzieć. Jednak część wiązałaby się z tym, że coś bym mogła zaspoilerować, także może powiem w ten sposób. Historia przedstawiona w filmie, bohaterowie, różne sytuacje, one są tak naprawdę bardzo uniwersalne. Dla mnie jest to film przede wszystkim o, o człowieku, bo każdy z nas może się wczuć w sytuację głównego bohatera, każdy z nas staje czasami przed trudnymi wyborami i no, ma do wyboru coś, co jest złe i coś, co jest dobre, tak? I takie moje indywidualne skojarzenia po seansie, no to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty George'a Orwella. No tutaj też mamy takie motywy związane z tym, no jak wygląda ta jednostka w wielkim systemie i jak wygląda jednostka wobec władzy. I myślę, że to jest też bardzo ważny i wartościowy aspekt tego filmu. A z drugiej strony takie kolejne moje skojarzenie to Macbeth. Dlatego, że no okej, Macbeth dostał przepowiednię, Janusz Jasiński dostał sprawę wampira z Zagłębia. No i wydawałoby się, że te ich losy są przesądzone w jakiś sposób. Ale też nie do końca tak jest, bo zarówno Janusz Jasiński, jak Macbeth właśnie, mieli mimo wszystko wybór i to oni podjęli pewne decyzje, których podjąć nie musieli. I myślę, że to jest też ważne, aby pamiętać w tym filmie o tym, że no właśnie, my zawsze mamy wybór i my się zawsze możemy z pewnych rzeczy wycofać.